Witam po długim czasie i dziesiątkach maili, które do Was dostałem o wrzucenie czwartej części kostka, kostki Rubika. Postanowiłem się wreszcie zebrać i ją nagrać, ponieważ YouTube usunęło mi poprzednie wrzucenie za to, że miałem w tle piosenkę Analogsów. Nie pamiętam już nawet którą, chyba strzelby z Brixton albo dzieciaki atakujące policję. W każdym razie postanowiłem nagrać, zakończy, zakończyliśmy w tym miejscu na końcu. Mamy prawidłowy żółty krzyż razem ze wszystkimi przedłużeniami. Biała ściana jest czysta, wszystkie są, yy, wszystkie sześć dolnych jest ułożone dobrze, jeden górny, jeden górny, jeden górny i jeden górny. Wszystko, co nam pozostaje do zrobienia, jest to zamiana tych czterech rogów ze sobą w taki sposób, aby były wsadzone tak jak ten. Zielony, żółty, pomarańczowy. Wszystko jest w porządku. Jakby tak przykryć, to jest niby w porządku. Dobra, więc z mojej listy algorytmów patrzycie na algorytm zamiana rogów. Jest to ostatni algorytm. I wszystko, co musimy zrobić, to położyć prawy kciuk, prawy, na, yy, na klocku, który jest dobrze włożony. Widzimy, ten jest dobrze włożony. Może też być dobrze włożony, ale obrócony. No powiedzmy, że na przykład coś takiego będziecie mieli, ale on jest nadal dobrze włożony i nadal kładziemy wtedy prawy kciuk na nim. Ale w moim przypadku się ułożył dobrze, więc jest tak. Broń Boże, nie róbcie tego co ja i nie przemieniajcie go, bo to zniszczy całą kostkę. Wszystko musi być tak, jak było pomieszane, tak musi być układane. Dobrze, więc prawy kciuk i robimy ten algorytm. Widzimy, że klocek został w miejscu, na którym był prawy kciuk. Ten się zmienił, ale nadal źle, ten się zmienił, ale nadal źle, ten się zmienił, ale nadal źle. Powinniśmy teraz zrobić drugi raz i za drugi... Często wychodzi za pierwszym razem, a za drugim wychodzi zawsze ten algorytm. Więc robimy drugi raz prawy kciuk i robimy algorytm. Proszę bardzo. Klocek w prawidłowym miejscu, klocek w prawidłowym, klocek w prawidłowym, ale źle ułożony, ale kolory żółty, czerwony, niebieski są te, co są po środkach sąsiednich. I tak samo jest tutaj pomarańczowy, niebieski, żółty, pomarańczowy, niebieski, żółty. Proszę bardzo. W tym miejscu nie możemy obrócić sobie po prostu klocków, bo to by... no to nie jest ułożenie kostki. Teraz musimy obrócić kostkę do góry nogami, tak jak cały czas mieliśmy biały na dole. Tak, teraz musimy obrócić do góry nogami, tak żeby biały był na górze. I położyć ym, z kolei lewy kciuk na klocku, który musimy zamieniać. Czyli na tym, tak żeby go po prostu obrócić. Robimy to w ten sam sposób, w który na początku, jak mieliśmy biały krzyż, wsadzaliśmy te rogi. Czyli góra, góra, prawo, dół, lewo, to co Wam mówiłem. Więc łapiemy lewy kciuk na niego i tak. Góra, prawo, dół, dół, lewo. Góra, prawo, dół. I dokręcamy zawsze, żeby nie zapomnieć lewo. Co prawda wygląda, jakby pół kostki nam się spieprzyło, ale ma być to zrobione w ten sposób, ponieważ widzimy, że ten klocek, którym się przed chwilą, yy, którym przed chwilą ruszaliśmy, czyli Pomarańczowo-żółty jest w poprawnym miejscu, poprawnie włożony. Teraz każdy by pomyślał, żeby obrócić kostkę, cyk, prawy, lewy kciuk i, i robić dalej. Nic bardziej mylnego. Nie możemy tak zrobić, gdyż wtedy nie wyjdzie nam nic. Obracamy, to jest tak jakby te miejsce, w którym zaczęliśmy, nad tym klockiem, który był źle obrócony, to jest tak jakby miejsce, na którym możemy pracować, a na żadnym innym nie. Więc obracamy dolną ściankę tak, żeby klocek jeszcze nie włożony wszedł pod te miejsce, w którym obracaliśmy poprzedni. I robimy ten sam ruch. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy górną, obracamy dolną, kostka jest ułożona. Tyle. To wszystko. Mam nadzieję, że dużo osób oglądających mój tutorial doszło do tego momentu, gdyż myślę, że teraz jesteście pełni satysfakcji, że udało Wam się wreszcie rozwiązać tą pradawną łamigłówkę. Znaczy nie taką pradawną, ale bardzo popularną i bardzo trudną do ułożenia, jeżeli się nie siądzie i nie nauczy algorytmów. Dziękuję bardzo, chciałbym, żebyście zasubskrybowali mój kanał oraz zobaczyli moje inne filmiki. Dzięki, cześć!